A siemaneczko widzowie. Nagrywa się dobra. Ale dobra ta Helenka była. Czekajcie widzowie, już wam ustawię fajnie. Co? Ale była ta Helena była. No dobra. Już się, jesteśmy od spadek, dostałem spadek, nie? Od dziadka małego. Od pradziadka dostałem, on nie żyje. Nie wierzę. Dużo lat tyle. Nie, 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 no bo tego nasi nie ma widzowie. Włączę tylko silnik. Już szkoda paliwa, jest sierpień. Dobra. Tu, tu. Czy coś? No nie wiem, gdzie to jest. Tu nie ma nic. Dobra, czekaj. Teraz tu, nie, co to jest? Co to jest? To jest silos. U, to jest, no, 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 to jest silos. To jest super. To ciekawe, czy ma jaką przyczepę. Czekaj, co to jest? Tutaj to ma. Dobra. Tu będę mógł sobie dać belę, dobra. Oj, dobra, spadnę. Tu mam sześćdziesiątkę, dobra. Nie, trzydziestkę, dobrze, sorry, mam to jest trzydziestka, ciapek. Dobra. A tu mam coś, czekajcie, ale tylko, oj. A tu mam przyczepę, dobra. Widzę, że ma to, to pokrywkę, dobra, tu jest to. No i tyle, no to tyle. No bida. Mam dużo pieniędzy, ale to ja nie chcę powiedzieć, że ma tyle pieniędzy, tylko to jest sekret. No i pradziadek to miał. Ło kuźwa, bo mam tylko tą potowę, to jest tyle. Jestem taki zmęczony, więc idę spać, więc jutro się poprawię odcinek. Jechałam przez całą Polskę. Się wyprowadziłem, bo nie, bo nie fajnie tak było. Tu mam łazienkę, szybki. No. Mogę podnieść to. No, mam to, dobra. To to jest to, nie? Dobra. A czekajcie. Ja śpię na kanapie. Mam jedzonko, to jest chuj, ja to sobie jedzonko daję, widzowie. Moi drodzy.
Już się gotuję. Tu mam mikrofalówkę. Dobra, i, i to już no widzowie na tyle. To miał być taki szybki odcinek. Dobra, widzowie. Ja już kończę, fuck. Ja już kończę ten odcinek, bo idę spać, więc pa pa, widzowie.